Cześć, witajcie, z tej strony Devil. Witam już was w trzecim odcinku. W na... I idziemy do następnej. Kontynuuję naszą przygodę, idąc do miasta, gdzie będziemy musieli pokonać Brocka. I na pewno to zrobimy. Jestem bardzo dobrym trenerem, więc na pewno wygramy. Raczej powinniśmy wygrać. Wygramy spokojnie. Weedle. No to ja biorę Ember. Ciekawe, czy wygram. No pewnie, że wygram, bo ja jestem mistrzem. Mówiłem. Dobra. Mm. Mówiłem. Jest pięknie. Następne. siedemdziesiąt osiem punktów. Juhu. No dobrze. Dziesiąty poziom. Brakuje nam jeszcze sześć poziomów i będzie, będzie ewolucja. Nie chcę zmiany. Nie chcę zmiany. Poczekaj, ale zależy kto wchodzi. A, Weedle, no to dobrze, że zrobiłem. Nie robiłem zmian. E, nic na razie nie trenowałem e, Pokemonów przed nagraniem. W ogóle nic. Nie grałem w ogóle. Bo w jeden dzień nagrałem trzy filmiki, więc nie miałem czasu. Więc no, dlatego. Kakune. E, to tak chcę zmianę i tą zmianą będzie P J. Tak. P J będzie walczył. Mhm. Wygramy to. Tylko trochę będziemy musieli poklikać, bo y, bardzo dużo dostanę punktów doświadczenia za Kakunę. Powyżej siedemdziesięciu ośmiu. I szybko nabiję poziom u P J'a, żeby miał szósty, siódmy. Naprawdę na takich właśnie kakunach, metapodach najbardziej można sobie nabić poziom. Bo kakuna, metapod taki dziki, to on, one w ogóle nie atakują. One tylko hardenią się. O, użył harden. Ja to nazywam hardenią się, bo jakoś tak. I odnośnie nie przygody, tylko tak powiem, że następny odcinek już raczej będzie na początku intro. Spróbuję zmontować. Nie miałem okazji zmontować przy tych dwóch, przy tych, no, przy tych trzech. W tym jeszcze nie będzie intro, ale już w czwartym powinien być, powinno być intro.
Dobrze, wygraliśmy. Trochę to długo trwało. Dobrze, ale nie mamy tak dużo czasu. O, widzicie, mam siódmy poziom, miałem piąty. Dobrze, przejdźmy dalej. Yy, tu mamy antidotę, więc przejdźmy dalej. Dobrze. Yy, będę tak przyspieszał, bo yy, boję się, że nie zdążymy dojść w tym odcinku yy, do tego miasta. Abym bardzo chciał. Caterpie, też go pokona-, pokonamy. Yy, już trochę dłużej będziecie czekać już na czwarty. I Pikachu! Złapmy sobie go. Torba. Żeby nam się udało, to zapiszmy sobie, bo tak się właśnie zapisuje. O, ale pięknie, za pierwszym razem. Bardzo dobrze. Ja jeszcze nigdy mi się tak nie złapał Pokémon za pierwszym razem niebity. No ale dobrze. Tu kolejny do bicia. Spoczko. Już idziesz na odstrzał. Metapod. Fuck. Pokémon. Go Pikachu. Nie opcje. Zmień. No i dobrze. No i Pikachu użył H, znaczy Metapod użył Harden. A ja użyję Thundershock. Thundershock. Dobra, sparaliżowałem go, jest dobrze. Thundershock. <clears throat> Powinienem bardzo wysoki poziom dostać. Uuu, czwarty. Nie chcę zmian. O, mogę zmianę zrobić. O, fuck, o, fuck. To był zły pomysł, zły pomysł. Naprawdę bardzo zły pomysł. O, jest, sparaliżowałem go. To jest bardzo dobra. To jest bardzo dobrze. A teraz sprawdzę. A, bardzo ładnie Pikachu. O. Ma piąty level zamiast użyć Metapota, no to bierzemy. Nie! Nie chcę zmienić. Chcę walczyć. Szkoda, że mam ograniczenie do dziesięciu minut, tak to bym się w ogóle nie spieszył z tymi odcinkami, ale naprawdę muszę, muszę i jeszcze raz muszę, bo to jest naprawdę bardzo ważne. A, bo chcę zdążyć, bo wolno strasznie mi to na, yy, zdobywanie tych przygód, strasznie dużo yy, czasu yy, ten yy, zajmuje. Ale za chwilę będziemy już w nowym mieście, a za chwilę pokonamy ostatniego Pokemona, znaczy ostatniego trenera. Weedla. I ma tylko Weedla na wysokim poziomie, a ja użyję Ember i po nim. Uhu, mam cię. Dobrze. Dwunasty poziom.
No i Weedle, którego mam. Wiejemy. I dobrze, jesteśmy w tym nowym mieście. Chodźmy się wyleczyć. Mamy już sześć Pokemonów, które za chwilę będę trenował. Ym, ale pokażę wam salę, którą będziemy pokonać. Najpierw będziemy musieli pokonać tego, a potem tego Brocka. A teraz nie idę, bo nie umiem ym, walczyć. Zobaczmy, ile mam kasy. Kasy mamy... Forsa y, trzy tysiące pięćset dwadzieścia cztery. No, nawet ujdzie. Dobrze, ja się za chwilę będę z wami żegnał. Tu na razie nic ciekawego takiego nie ma. W następnym odcinku spróbuję pokonać Brocka i zobaczymy, co się będzie działo. Ja się... Mm, zaglądajcie na mój kanał, oglądajcie, subskrybujcie, łapki do góry, yy, subujcie, żeby być ze mną na bieżąco z moimi filmikami. Yy, na razie filmiki będą krótkie, ale bądźcie cierpliwi, bo następne już będą bardzo długie. No i z moim ulubionym intrem, które będzie na początku czwartego odcinka. No i dalszych. Ja się z wami żegnam. Cześć i do, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemka!